Cześć, witam was w kolejnym odcinku z serii Od złotówki do gotówki. No a dzisiaj jedziemy kosić. Tutaj bizonik stoi i czeka, aż wyjedziemy nim w pole. Jedziemy kosić. Na razie tam to mniejsze pole, później tutaj to większe. Ja biorę już tutaj 60 i jedziemy na poletko, bo trzeba zawieźć przyczepę. Pojedziemy sobie tutaj. O tyle owsa, jak widzicie, jest. Z tego poletka tyle sypło. No i lecimy tu na to pole. Ja bym sobie stanął, żeby stać na drodze, to bym sobie stanął tutaj na poletku tym już skoszonym. I lecimy, lecimy tutaj do bizonika. I ogólnie widzowie, to na dniach prawdopodobnie pojawi się nowy nabytek. A tak dokładnie to nowym nabytkiem będzie wapniarka. Kupuję wapniarkę RCW oczywiście. Z tego powodu, że po pierwsze nie miałem jeszcze na żadnej serii w 25 RCW, a po drugie wapno będę w tym roku rozsiewał na niektórych polach. Więc wiecie, nie wiem, ile by mogło kosztować. 7000 będzie mnie kosztować RCW. Tylko to mniejsza, nie ta większa. Dlatego będziemy RCW kupować. Raczej 60 by sobie RCW jeździło. Bo... Dobra. Ta leci na słabę, dobra. Bo 30 to by raczej ładowała to wapno. Na razie ciągnika nowego nie będzie, z wiadomych powodów nie ma pieniędzy. Myślę, że w grudniu zimą może się uda kupić nowy ciągnik i będzie coś w końcu. Dlatego jeszcze tą robotę trzeba ogarnąć tymi maszynkami, co teraz mamy. Bo mamy drugi rok, jak już widać. Żniwa trwają na wesoło.
I dużo sypie. No, chociaż to pewnie znowu ten pierwszy przejazd był taki. No tu nie wiem, będzie z 3 tonki. Z tego pola będą z 3 tonki. Nic więcej raczej. W tym roku ogólnie to rezygnuję z akcji sianokosy znowu. Dlatego też mamy akcję wapno. No i będzie akcja gnojowica. A gnojowica będzie na łąkę akurat. Bo akcja obornik to wszystko to będzie na innych polach. Bo ogólnie to wapno to będę raczej... Obornika nie mam tyle, żeby rozrzucić na wszystkich polach, dlatego wapno rozrzucę sobie na tych dwóch, a obornik pójdzie na to za gospodarstwem, gnojowica na łąkę. Tak to zrobimy. No bo też w tym sezonie właśnie będą takie inne akcje trochę, których nie było. Więc spoko. Odchodzą nam też po części siewy, dlatego że jedno pole planuję sobie zostawić na kukurydzę, ale nie wiem, czy to w tym sezonie robić, czy za sezon, bo kurde, no nie wiem, jakoś patrząc na te moje maszynki, to chyba jeszcze za wcześnie na kukurydzę. Jakoś tak mi nie pasuje do tych moich maszyn tutaj już kukurydza na ziarko. Dlatego zobaczymy, jak to będzie. Na pewno chciałbym już tą kukurydzę zacząć tutaj za żywotu bizona. Tak by było, myślę, że najlepiej. Więc zobaczymy, jak to będzie, zobaczymy. Tutaj no, na pewno nowy ciągnik, to nie wiem, będzie miał 70 koni. Jakichś ogromnych maszyn to nie pociągnie. Raczej to jedyne co dla niego nowego kupię, no to jakiś kurde, nie wiem, może siewnik, nie, gruber trochę lepszy.
Coś tego typu, chociaż kurde, no będę teraz kupował mały ciągnik, więc od razu do niego kupować większe maszyny to chyba nie ma sensu. Lepiej kupić ciągnik, przyczepę, no i to RCW. RCW też jest potrzebne. O kurde, ja widzę, że tu będzie z 5 ton. Z 5 co najmniej, jak już mam teraz 2,5. Spoko. Dobra, rozłożę tak rurę, już nie będę się bawił w takie te. Wyłączmy. Szybciej będziemy jechać. Dobra, i skręcamy tutaj. Ja sobie może na drodze stanę. Sam nie wiem. W sumie. Ale chyba tu będzie dobrze. O, dobra. Trochę bardziej na przód bym sypał. Ale to sprzęgło to słabe w tym bizonie. No tu akcja ziemniaki też będzie. Dochodzi nam tak naprawdę jedna nowa akcja. Nawet dwie w sumie. Bo wapnowanie to wiadomo, to jest zamiast sianokosów. Ale chociaż odchodzi nam belowanie. W sumie belowanie może być za gnojowicę i obornik. No to tak naprawdę jedna akcja nam dodatkowa przychodzi. Bo będzie to kopanie ziemniaków we wrześniu. W wrześniu albo jeszcze nawet w sierpniu się uda. Zobaczymy, jak to będzie z tymi ziemniakami. Ciekawe, jak to z nimi będzie. Czemu ja rurę schowałem? Przecież mogę z rurą otwartą jeździć. No, dzisiaj damy radę to skosić, jeszcze pojedziemy na następne pole. I tam to też będziemy kosić. Tylko tam to już będzie na sieczkę. No bo nie potrzebuję aż tyle słomy. Jak z tamtego pola miałem tyle belek, że jeszcze je mam nadal, więc no, kiszonki trochę muszę kupować.
Więc tu jest ten problem, że ja sobie poza odcinkiem muszę kupić belkę tej kiszonki. Przeważnie to jedna belka kiszonki mi starczy na 2-3 miesiące. Więc tak naprawdę to dużo jej nie kupuję, no ale jak kupię prasę okrągłą, no to już wtedy idzie jakaś siano kiszonka. Bo nie wyobrażam sobie tak co chwilę kupować, jak jeszcze będę poszerzał pewnie, powiększał tutaj produkcję bydła. Więc też tak, kurde, słabo cały czas kupować. No ale to co no. Jak będę już miał kontrakt jakiś z kurnikiem, jak gdzieś tu powstanie kurnik, to może jakiś kontrakt się ogarnie i będę wszystkie pola, jak będę miał więcej pól, to wszystkie pola bym na słomę wtedy siał. To znaczy nie siał, kosił na słomę. I wtedy belował i zbierał te bele. Trochę zostawiał do siebie, trochę wywoził tam, a później bym odbierał obornik. Wtedy to by było dobre, bo miał co roku 100% tego. 100% nawiezienia bez jakiegoś ciągłego nawożenia albo to w grudniu, bo to chyba jest tak, że pierwsze nawozy na 50% daje się w grudniu, albo od razu po siewach, już nie pamiętam, a drugie się daje właśnie w kwietniu. No tutaj nawiozłem to pole ostro, dlatego tak sypię. No, tak jak mówiłem, będzie 5 ton około. To się nie zmieści na przyczepę, ale to się przyczepę wysypie. Sobie nawet nie będę jej wysypywał, bo to pojadę dokosić. A może lepiej wysypię. Bo bym mógł rozrzutnik wyciągnąć. Ale nie wiem właśnie, czy wyciągać, czy nie.
Dojadę do końca? Chyba tak. Oczywiście. I jedziemy. Dobra. No. Ile tu wejdzie? O, trochę zostało. Dobra, Bizona to się zostawi. Lecimy 60. Zmniejszmy, tak? Będzie lepiej do wjeżdżania. Ale dziury są. Ale da radę. Tutaj. Dobra, teraz jakby tu wycofać. A właśnie, ja siałem pszenicę. Ja siałem jęczmień, a nie pszenicę. Nie, ja. Cholera wie, co ja zasiałem. Teraz zebrałem pszenicę. Jak to jest możliwe? Przecież to... Nie wiem, jak to jest możliwe. Zebraliśmy pszenicę zamiast jęczmienia. Może być. O, gdzie ty sypiesz? Brawo. Kurde, ja tu będę musiał to troszeczkę zawieść. Kurde. Ja pierdzielę, ale to jest kurde zrobione. Jeszcze nie wysypie się do końca. Wysypało, dobra. Nie zamykaj się.
60 zgubiła ośkę. Fajnie. Oddam 60. Bardzo dziękuję za to, że mi oddało 60. No ja tam to zboże jakoś spróbuję ogarnąć. To już ta stodoła musi być bardziej super, bardziej przystosowywana pod już nawet 3 rodzaje zbóż. Może tą stodołę by można było w sumie jeszcze tutaj ogarnąć tak, żebyśmy tu gdzieś jeszcze kolejny taki jakby silos ogarnąć i tu następny. Nie wiem, jak to by było w sumie. Zobaczymy. Ja lecę po bizona i jedziemy. Ja pewnie nie dojadę nawet do końca przejazdu. Ja bym się teraz wysypał. Tak by chyba najlepiej było. Chowaj rurę, kurde. Teraz ją wysuń. Dobra, tu trochę wysypiemy. I trochę. Oj. Oj, oj, oj. Dobra. Gdzie ty chowasz rurę, panie? Przyzwyczajony jestem do tego, że na innych seriach, to na jednej serii, na ulicy z ulicy mam już taki kombajn, że ma hydrauliczną. Dobra, pierwszy raz to zadziałało, że się nie zmieniło. Może jak to jest ten sam typ zboża, to się nie zmienia, bo gra myśli, że koszę to samo pole. Może, może. A potem z tej strony do rury nie mogę jednak mieć. Nie jadę tak.
Ale lecimy, no tu w ogóle chyba cebula jest? No, chyba tak. Ładne poletko. Cebulą. Spoko. No i w następnych odcinkach będą jeszcze dwa odcinki. Tutaj z sierpnia. No, ja muszę tą łąkę ogólnie wykosić. I jak wykosimy łąkę, to już będzie gotowe. Będzie można rozdawać gnojowice. Tona z jednego przejazdu. No to trochę jest. Trochę to jest. A tu przejazdów będę miał 10. Może trochę więcej. Ciekawe, ile mi tu nasypie. Dobra, no. To za chwilę będziemy kończyć odcinek. Bo już trochę długawo to idzie. No i co no? Zobaczymy się na akcji wapno w następnym odcinku. To będzie jutro. Jutro w poniedziałek. Oczywiście jutro będzie jeden odcinek. I teraz już nie będą dwa odcinki dziennie. Nie będzie tak fajnie. Dzisiaj, wczoraj były dwa odcinki dziennie. No bo to w weekendy tak będzie, bo teraz zaczynam nagrywać w niedzielę. Jakoś tak nie naszło. Bo rano sobie usiądę przez te 40 minut i już mam gotowe dwa odcinki, więc chyba, że mam gorzej czasami, bo czasami na przykład mam przewijanie. Wtedy no to trochę więcej czasu to trwa, ale tak to bez przygotowania do odcinka naprawdę to dobrze idzie. Dobra, ja już się dzisiaj z wami żegnam. Na razie. Cześć!